Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale Creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Zanim zanurzymy się razem w mrok tej opowieści, napiszcie w komentarzu pod filmem, w jakim mieście nas słuchacie i która godzina towarzyszy wam w tej chwili. Czy to późna noc, kiedy świat milknie, a cienie zaczynają szeptać? Czy może świt, który niesie ze sobą resztki koszmarów? Wasze odpowiedzi pomagają budować tę niesamowitą, wspólną atmosferę grozy. A teraz weźcie głęboki oddech, zgaście światło i przygotujcie się na to, co nadchodzi. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: Nie wychodź po północy. Mówili, żeby nie wychodzić z domu po północy. Każdy w tej wsi znał tę zasadę, przekazywaną szeptem przy stole, jak przekleństwo, którego lepiej nie powtarzać. Starsi mówili, że od czasu wojny coś się czaiło pośród pól i zarośli. Nikt nigdy nie widział tego czegoś wyraźnie, ale wszyscy wiedzieli, co się stanie, jeśli zlekceważy się ostrzeżenia. Wieś nazywała się Mała Wiśnia. Leżała niedaleko Rzeszowa, na uboczu, otoczona lasami i niekończącymi się polami. Domy były tu stare, drewniane, z blachą na dachach, która jęczała podczas wichury jak zawodzące duchy. Nie było tu sklepu ani szkoły. Najbliższy przystanek P K S u był trzy kilometry od wsi. Nikt nowy się nie wprowadzał, a ci, którzy tu mieszkali, nie pytali o więcej niż trzeba. Miałem na imię Damian. Przeprowadziłem się do Małej Wiśni po śmierci babci, która zostawiła mi w spadku swój dom. Początkowo traktowałem to jako okazję. Cisza, spokój, bliskość natury.
Po kilku dniach jednak zauważyłem, że ludzie tu patrzą dziwnie. Unikali kontaktu wzrokowego, nie odzywali się pierwsi, a gdy zapytałem o jakiekolwiek lokalne zwyczaje, odpowiadali krótko. Nie wychodź po północy. Pewnej nocy, dokładnie dziesiątego marca, coś mnie tknęło. Usłyszałem dźwięk, jakby stukanie w okno, a potem delikatny płacz. Była godzina dwunasta zero dwa. Patrzyłem na zegar w telefonie. Pamiętałem ostrzeżenia, ale ciekawość wygrała. Chwyciłem latarkę i kurtkę, po czym wyszedłem. Wieś była martwa. Żadnego światła w oknach, żadnego ruchu. Szedłem powoli, po zamarzniętej ziemi, słysząc każdy swój krok. Dźwięk płaczu był coraz głośniejszy i wydawał się dochodzić z kierunku starej stodoły przy końcu wsi. Należała kiedyś do rodziny Piotrowskich, ale teraz stała opuszczona. Gdy podszedłem bliżej, zauważyłem, że drzwi są uchylone. Wszedłem do środka. Latarka zadrżała w mojej dłoni. Na środku stała postać. Mała dziewczynka z długimi czarnymi włosami, twarzą schowaną w dłoniach. Jej ubranie wyglądało na stare, poszarpane, jakby sprzed dekad. Wszystko w porządku? Zapytałem. Uniosła głowę i wtedy poczułem, jak zimno wypełnia moje kości. Jej oczy były puste, czarne jak smoła, a usta nie istniały. Cała dolna część twarzy była zakrwawiona, jakby ktoś ją oderwał. Z jej gardła wydobył się dźwięk, który przypominał skrzypienie drewna i jednocześnie jęk duszy. Cofnąłem się, ale drzwi zatrzasnęły się z hukiem. Nie wiem, jak długo byłem w środku. Czas się zatrzymał. Ściany zaczęły się ruszać, a z ciemności wyłaniały się inne postacie. Wysokie, chude sylwetki bez twarzy, z długimi rękoma i pazurami jak sierpy. Otoczyły mnie, sycząc w języku, którego nie znałem. Myślałem, że to mój koniec. Jedna z postaci zbliżyła się do mnie. Czułem od niej odór ziemi, gnijących liści i czegoś żelazistego, jak krew. Położyła rękę na mojej piersi. Była zimna, jakby należała do czegoś, co od wieków nie żyło. Zaczęła wypowiadać słowa. Nie rozumiałem ich, ale czułem, że to coś w rodzaju osądu. Moje serce waliło jak młot.
Wtedy rozległ się dziwny dźwięk, jakby bicie dzwonu, niski metaliczny ton, który przetoczył się przez stodołę. Wszystkie istoty cofnęły się nagle, sycząc i wijąc się, jakby coś je parzyło. Znowu rozległ się płacz, ale tym razem inny, dziecięcy, dochodzący z zewnątrz. Wtedy je zobaczyłem, ślady stóp na podłodze, prowadzące do tylnego wyjścia, ślady krwi. Ktoś inny również wyszedł tej nocy. Wybiegłem ze stodoły, a potwory nie podążały za mną, skierowały się w stronę dźwięku. Nie odwracając się, pobiegłem do domu. Zamknąłem drzwi na wszystkie możliwe zamki i zasłoniłem okna. Całą noc siedziałem w ciszy, z latarką w dłoni, czekając na świt. Rano wyszedłem z domu. Wieś była wciąż cicha, ale teraz było coś więcej. Niepokój, strach. Na końcu drogi, obok przystanku leżało ciało. To był Krzysiek, chłopak z sąsiedztwa. Miał tylko dwadzieścia lat. Jego twarz była wykrzywiona w wiecznym grymasie bólu, a oczy wyrwane z oczodołów. Na jego klatce piersiowej ktoś napisał krwią: jeden za jednego. Później dowiedziałem się, że to była trzynasta ofiara. Zawsze ginął tylko jeden, ale za każdym razem, gdy ktoś złamał zasadę i wyszedł po północy, zginął ten, który był najbliżej. Nigdy więcej nie opuściłem domu po dwunastej. Nawet nie patrzę przez okna. Czasem słyszę płacz, czasem kroki, czasem ktoś woła moje imię. Ale ja wiem, wiem, że to nie są ludzie. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj Creepy kropka P L, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.
Cienie tańczą na ścianach, jak duchów zły sen.
Wiatr szepcze tajemnice przez zamknięty dzień. Mm. W lustrze odbicie coś mówi bez słów. Nie wychodź po północy, bo zgubisz swój duch. Nie wychodź po północy, on czeka tam. W mroku bez końca wśród milczących bram. Nie patrz w jego oczy, nie słuchaj, jak woła. Zostaw swe kroki w czterech ścianach dookoła. Na podłodze skrzypią deski, jakby chciały ostrzec cię. Za oknami widać cień, co nie należy do dnia, nie, nie. Zegar bije, dźwięk tak chłodny jak lód. Mm. Nie wychodź po północy, bo zgubisz swój duch. Nie wychodź po północy, on czeka tam. W mroku bez końca wśród milczących bram. Nie patrz w jego oczy, nie słuchaj, jak woła. Zostaw swe kroki w czterech ścianach dookoła. W jego rękach czas się kończy, świat traci sens. Jego uśmiech to pułapka, ostatni twój lęk. Nie ma powrotu, gdy przekroczysz próg. Nie wychodź po północy, nie trać swych nóg. Mm-hmm. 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 Nie wychodź po północy, on czeka tam. W mroku bez końca wśród milczących bram. Nie patrz w jego oczy, nie słuchaj, jak woła. Zostaw swe kroki w czterech ścianach dookoła. Mm. Mm.